Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na kanale Brodatego Geeka. Przyszła pora na kolejną porcję nowości, zapowiedzi, przecieków, ploteczek i różnych innych rzeczy. Zabrakło mi wyrazów bliskoznacznych. Wybaczcie, to dżingiel. Nawet pstryknięcie mi nie wyszło, jestem zmęczony i w ogóle znowu zaczyna coś pylić, więc moje oczy wyglądają tak, jakbym nie spał ze trzy dni. Ale spałem, tylko po prostu taki okres roku mi nie sprzyja i wtedy czuję się zdecydowanie gorzej. Wiecie, przewlekłe zapalenie zatok ma swoje wady. Nie wiem, zalet to nie ma chyba w ogóle. Ale nie o tym. Zanim przejdę do zapowiedzi newsów i ploteczek, to y, jeśli oglądacie to w sobotę, to pozdrawiam Was pewnie z koncertu Judas Priest w Krakowie, bo tak niespodziewanie sobie trochę celebruję w inny sposób, ale mam też zapowiedzi i mówię o koncercie w Krakowie, bo też a propos Krakowa są kolejne takie dwie zapowiedzi, więc jak coś to mówię, uwaga, hashtag reklama, czy, czy współpraca, czy coś tam, bo w Krakowie się zobaczymy w kwietniu dwukrotnie. trzynastego kwietnia zobaczymy się w Bricks and Figs, bo wtedy po pierwsze będzie weekend urodzinowy Bricks and Figs, trzynastego i czternastego kwietnia. Co istotne, o dziesiątej trzynastego będzie odsłonięcie takiego eksponatu, ale takiego eksponatu, że naprawdę, ojej, widziałem ten eksponat, miałem go już w tych rękach, dotykałem go. Trzeba było długo myć to opakowanie eksponatu, żeby moje odciski tłustych, śliskich paluchów, którymi targały emocje, zmyć. Naprawdę. Byłem tam razem z Patrykiem, oglądaliśmy to i uff, no naprawdę. Chciałbym to mieć, no, ale za drogie jest. No więc zapraszam, o dziesiątej otwarcie, ja tam będę o dziesiątej, tak planuję być. Chcę zobaczyć, jak wielu z Was tam przybędzie i będziecie oglądać odsłonięcie tego czegoś. Naprawdę warto. Nie jest to może coś bardzo okazałego, ale naprawdę robi wrażenie. I to jakie. A tydzień później się widzimy też w Krakowie, bo dwudziestego i dwudziestego pierwszego kwietnia jest inauguracja Ale Klocki. Ale Klocki to miejsce, które możecie znać z Myślenic, ale Ale Klocki po kilku latach przenosi się do Krakowa. dwudziestego kwietnia spotkacie przez dużą część dnia ciocię od klocków, a dwudziestego pierwszego kwietnia spotkacie mnie. Chyba od dwunastej tam będę, jeśli dobrze pamiętam, ale śledźcie sobie Instagram Ale Klocki albo stronę internetową, ja wam to podlinkuję. Śledźcie też Bricks and Figs, bo w ogóle tam też macie bardzo, bardzo dużo fajnych klockowych tematów, bo choćby Jojo naprawdę ogarnia to bardzo fajnie i jest tak, picobello, godne polecenia. A teraz mogę przejść już do newsów właściwych i zaczniemy od Star Warsów, bo maj już za pasem i na początek może zdjęcia tego, co będziecie mogli niedługo zgarnąć jako gratisy z okazji czwartego maja i będzie to brelok oraz naszywka z rocznicowym R dwa D dwa, takim jak pojawia się w logówkach z okazji dwudziestopięciolecia LEGO Star Wars. No i Co mogę powiedzieć? Fajnie, ekstra, ale może coś ciekawszego. Ja naprawdę chciałbym, żeby to były polibagi, na przykład z taką limitowaną rocznicową figurką, a nie kolejne pierdoły, bo ile można mieć breloków? No, ja noszę jeden brelok od wielu lat przy kluczach, więc te breloki najczęściej są tak duże i ciężkie, że są niewygodne, żeby nosić je przy kluczach. E, także no, nie jestem fanem takiego rozwiązania. Ale e, też w maju pojawi się zestaw, który może Wam się spodobać. Będzie tam Grogu, ale będzie też Kelleran Beck i będzie też dwójka klonów z Legionu pięćset pierwszego. I ten zestaw ma kosztować, jak dobrze pamiętam, chyba sto pięćdziesiąt złotych katalogowo i możecie się go już niedługo spodziewać, ale to nie wszystko, bo też w maju pojawi się Sith Infil-, Infil-, jeszcze raz, Sith Infiltrator. Jednak zmęczenie w połączeniu z dość skomplikowaną nazwą do wymówienia daje się we znaki. Co do tego zestawu, tu już jakoś tak specjalnie mocno się nie cieszę. Ja po prostu nie jestem fanem tej konstrukcji i samego statku, chociaż statku <laughs> bardziej niż konstrukcji. Tylko wiecie, są takie statki, które po prostu ciężko jest w niedużej skali zrobić z klocków w ładny sposób. No i tak na dobrą sprawę wygląda jak uchwyt do miecza. Wiecie, kurczę, no są takie statki jak na przykład Sokół Millennium, ten, ten nowy w wersji mini, który też jest szarym klocem, ale mnie się osobiście podoba, bo to jest kultowy Sokół Millennium, a tutaj no to jest po prostu zbieranina szarych klocków jak dla mnie i tyle. Dostajemy tutaj cztery minifigurki, z czego jedna jest rocznicowa i jest to Saw Gerrera, więc jeśli na niego czekacie, to już niebawem się pojawi. Niebawem też pojawi się kolejna kolekcjonerska seria minifigurek od LEGO. Będzie to tym razem seria kosmiczna. Jest to seria numer dwadzieścia sześć, oczywiście za wyłączeniem tych serii, które pojawiały się na licencji, bo te w tę kolejność numeryczną się nie wliczają. Figurek będzie dwanaście, jak miało to miejsce w poprzednich seriach, w tych takich najświeższych poprzednich, bo naturalnie wiecie pewnie, że większość poprzednich serii liczyła figurek szesnaście. No i tutaj wszystkie figurki nawiązują do kosmosu i szczerze mówiąc, jest to nawet całkiem fajne, bo mamy tutaj nawiązania do M-Tronu, do Blacktronu, mamy nawiązania do Ice Planet, mamy też cyberkosmicznego bulldoga francuskiego, więc dla mnie to też fajna sprawa. Ale fajnie też wygląda gość, który w głowie ma małego kosmitę i jeszcze dwójka małych kosmitów stoi obok niego. I ogólnie rzecz biorąc, te kosmiczne motywy są tutaj całkiem spoko. Dostajemy znowu kolejnego miniaturowego astronautę, dostajemy też kosmitę turystę, jest sporo ciekawych elementów, jest spoko ciekawych główek. Powiedziałem spoko ciekawych główek. Naturalnie chodziło mi o to, że jest sporo ciekawych główek. I wiecie, jeśli ktoś wychowywał się na tych zestawach kosmicznych, tych w szczególności starszych, to tutaj znajdzie dla siebie sporo smaczków. A jeśli ktoś się nie wychowywał, to może po prostu te wszystkie elementy odkrywać na nowo. I wydaje mi się, że to jest naprawdę całkiem fajna opcja, jeśli chcecie swoje legowe, kosmiczne światy rozbudować o dość niecodzienne minifigurki. Naprawdę tutaj je znajdziecie.
Ale też wydaje mi się, że to jest seria, która nie jest dla każdego, no bo jeśli kogoś tematyka kosmosu w żaden sposób nie przekonuje, to tutaj nie znajdzie dla siebie nic ciekawego. I wiecie, to jest ten problem, że czasem jest tak, że z jakiejś serii polujemy na konkretne figurki, bo nawiązują do jakiegoś uniwersum, które lubimy, do tematyk, które nas interesują i tak dalej. No a tutaj kręcimy się po prostu wokół kosmosu. No ale jak coś, pierwszego maja premiera, a też za chwilę pojawią się kolejne gratisy. I jeśli chodzi o gratisy kwietniowe, to po pierwsze, od pierwszego kwietnia będzie czekać na Was kratka z kwiatami. Um, wiecie, ja lubię kwiaty z Lego, tylko mam wrażenie, że te małe zestawy niekoniecznie w większości przypadków mnie mocno przekonują, bo często są takimi zapychaczami e, i jakoś tak, e, no nie wiem, no fajnie, że to jest gratis, że nie trzeba na te, za te zestawy płacić, ale nadal uważam, że jakoś tak e, mech. Ten zestaw zgarniemy za wydanie mniej więcej sześćset złotych. Jeszcze chyba informacji nie ma na lego kropka com, nie sprawdzałem tego. Ma być dostępny mniej więcej do połowy miesiąca. Wiecie, to też jest loteria. Czasem te zestawy się wyprzedają po kilku dniach, czasem są dostępne do ostatniego dnia promocji. Jest różnie, ale ten zestaw składa się z czterystu czterdziestu elementów. Kwiaty wyglądają całkiem spoko, tylko wiecie, no to taka pergola, no okej, fajnie. Ale w pierwszym tygodniu kwietnia też będziecie mogli zgarnąć znowu food trucka retro i on będzie dodawany do zakupu modularów, więc tutaj nie obowiązuje kwota, tylko konkretny zestaw. No i pamiętajcie, że też pojawi się Mimik, który ma wpadać do koszyka, kiedy będziecie zamawiać zestaw Dungeons and Dragons. Pytaliście, czy Dungeons and Dragons będzie na kanale i odpowiadam, owszem, tak, będzie, więc możecie się go spodziewać. Natomiast jeśli zamówię go pierwszego kwietnia, to zakładam, że on pewnie do mnie przyjedzie hmm, w okolicach środy, może czwartku, więc zanim go poskładam, to trochę czasu pewnie potrzebuję, więc zakładam, że wcześniej niż w niedzielę on się nie pojawi. Tym bardziej, że w sobotę też biegnę półmaraton i ogólnie rzecz biorąc to będę miał dość mocno ściśnięty tydzień. Także Dungeons and Dragons jest dla mnie, no może nie tyle niepriorytetowe, co po prostu mam zbyt mało czasu, żeby usiąść i ten zestaw poskładać. Więc to tyle w temacie i mogę powiedzieć yy, klasyczne na dzisiaj to tyle. Dzięki, cześć!